Dzień dobry, dzisiaj gramy w C W D G D G po raz pięćdziesiąty milionowy. No i panowie i panie wiedzą, co się stanie dzisiaj, no.
Wątpię, żeby jakieś kobiety nas oglądały.
Ripongo. <laughs> No nie wiem, panie. Może jakiś transgender. <laughs> Panie, no. Proszę nie obrażać tutaj L G B T.
A world of information rests in the palm of your hand, and networks for instantaneous communication span the globe. Yet a unified vision of our future has never been built.
Może pan kiedyś będzie przez dziesięć sekund e, identyfikować się jako kobietę, ale pobił rekord świata, panie, w podnoszeniu ciężarów, no.
We compete in technology, culture, and politics. We have deadly weapons that could destroy our planet.
Tak więc proszę nie ścigać.
Lead us carefully, but boldly,
Chyba pana pojelam.
Co?
Chyba pana pojelam.
and build a global community that can stand for years to come.
Nie słyszałeś o tym, panie?
Be kind, Gandhi Bapu, and you will find yourself surrounded by true friends.
Czy jakiś raper po, w, e, w tym Wielkiej Brytanii powiedział, że się identyfikował e, w tym momencie, jak podnosił ciężar e, jako kobieta i pobił rekord świata.
Keep the Indian people safe, guarding them with magnificent elephant warriors.
<laughs> E.
Your faith will guide you to peace and harmony.
Okej.
Keep your mind open and be the change you want to see in the world.
Panie, to jeszcze dozwolone jest. Teraz muszę dać rekord Guinnessa, kurde. Dzień dobry, czy ja tutaj <laughs> postawiłem miasto w tej chwili? Dzień dobry, dzień dobry. Dziękuję za miasto.
A zrobi mi pan chociaż live'a?
No, mogę się zesrać do pana.
Tylko jeszcze pójdę po jakiś słodyczy, żeby się zestrać jeszcze bardziej.
A jest, co ja zrobiłem? No dzisiaj nie laguje, panie. Dziwne. Czy się zalagowało? Tutaj co mam zrobić? No, srakę? No nie wiem, no. Może tak. A tutaj? O, zaczyna mi trochę lażyć, panie. Tutaj buildera trzeba kupić. I tutaj też. Buildera. I tutaj też, panie. No, mogę kliknąć to miasto? I builder, panie. I mam... Oj, co to, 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 co się stało, kurde? Co ja tak mało zarabiam? Co jej tyle kosztuje, kurde? Lambert. Czemu ja przestałem tyle zarabiać nagle? Miałem tysiąc ileś, kurde. Zarobków. A ja, coś tutaj się posrało, no. Przykro mi, ale komuś się coś w głowie pomyliło. Aha, bo tutaj się coś zmieniło, kurde.
Pan się zestrał.
Eee, co ja tutaj miałem, no? Chyba to, tak? Nie, to jest minus. Gdzie ja tutaj mam jakąś... To jest zielone? Czemu zielone, kurde?
Zesrał się pan. Ja cię zesrał się. Ej, nie tutaj, panie, co to się stało? No, Lambert, ja nie pamiętam, co tam było.
Jutro w końcu um, nie wiem, zostajesz w domu, czy idziesz do taty, czy jak, panie?
No. To jutro, panie, wiesz, no, panie.
Okej.
Domestic Trade Routes. Ojej, no. Co tu jeszcze możemy forsy zrobić? Bo nic.
A um, następnego dnia, jak coś za dwa dni już będziesz w Szwecji, czy w sensie w domu?
Co?
Czy kiedy będziesz w domu już?
No, dziś dziewiątego chyba.
No.
Ale nadal można zramować, no.
Tak? Będzie może, będziesz miał u taty komputer?
No. No.
Okej. To co, ale jak, jak, jak chcesz?
Dobra, chyba to zrobię.
Ty tam już masz jakiś inny komputer?
Nie, przejedzie po mnie samochodem, panie.
Aha.
Czy po nas, panie.
A on nadal mieszka w Örebro, czy...
No.
A ja się zostaję?
Nie, on jedzie z nami.
Okej.
Kurde, tutaj bomba atomowa wybuchła ostatnio, w ostatnim odcinku.
<laughs>
Taki problem mały jest, bo tutaj radiacja jest ostro.
Więc jeśli nie więc jeśli widzowie, jeśli nie widzieliście tamtego odcinka, zobaczcie, jak spuszczaliśmy kogoś, komuś bombę atomową na mordę.
No i tutaj też, pewnie, i tutaj też. Tylko niestety był ten, zapomniałem, że mój mikrofon nie nagrywa mojego głosu. <laughs> A tym razem nagrywa, panie. Tak więc proszę się zesrać, proszę pójść oglądać na ten odcinek. Pewnie jeszcze nie widział. Eee, ten, no nie wiem, no to jeszcze potrzebujemy przesuwać. Ten Lambert może wrócić się tu i zesrać.
A nie zagramy dzisiaj nawet w Rocket League?
No nie wiem, już powiem.
Okej.
Lambert, ja nie widzę tego miasta w ogóle. A teraz widzę. Czy ja mogę nękać tego nuba tutaj? Dzień dobry, ja bym chciał zmordować pana. Bardzo pięknie, bardzo pięknie.
Okay.
Uff, aha, ten noob musi tu czekać, kurde.
Trader Route Capacity. Dostałem nowy, no więcej miejsc na warcie. Jest trader. I może tutaj też tradera kupię. Trader. Czy pan psychol idzie? No, bo ja tutaj mam problem, no muszę na tę rundę mieć. A pana psychol, no nie ma go.
Paweł? A nie wiem. No to nie wiem, panie, zawołaj go. Może nas prankuje.
Jak mam kurde zawołać?
No ale może nas prankuje. I tam siedzi.
Nie wiem, Boże, to się zesrać, kurde.
Aha, on mówił, że gdzieś idzie?
No.
Pan się spsychopatują?
Jasiu, jak to zrobiłeś, czy to Skribilio?
No taki dodatek do Chroma. Czekaj, ja teraz muszę. Coś tak zrobię.
Taki dodatek do sraki, kurde. Czy pan psychopatus idzie? No. Panie psychopatusie, proszę się opanować i przejść. Tutaj jest jeszcze sporo do zbombardowania. A to jest Hiszpan już, kurde. Czyli w sumie Kongo zostało pokonane praktycznie. No bo wszystkie miasta zostały spalone do, <laughs> do, do samej ziemi, kurde. Teraz czas na Japonię, panie. Tutaj będzie ostra bitwa. Tylko trzeba...
A to, po, to może z Japonią, jeśli chodzi o Japonię, to może połącz wtedy siły z Pawłem, co?
Panie, ja to wezmę to wpierw. Sam. Zanim Paweł to przyleci, no. Panie, to minie pięćset rund. Tu miał, tutaj by się przydało to miasteczko przejąć, bo bym potrzebuję... A, bo to jest bombardowane przez bombę, to...
Ale Bambę ty już przejmowałeś chyba.
Nie, już bombardowałem je, panie. Tu jest Paweł. O, to nawet niedaleko. O, ma wojnę z Hiszpanem? Aha, no, chyba tak. O, ja mogę zacząć wojnę z Hiszpanem od tej strony w sumie. Czy mogę zbombardować to miasto na przykład tutaj?
A Paweł przyszedł, Paweł, przyszedł, Paweł przyszedł.
Mogę zbombardować Kartaginę na przykład i Las Palmas, bo tu jest jakieś...
Sorry, dawno tak długo nie sikałem.
<laughs> Mam wrażenie, że pan dawno nie sikał w ogóle.
Dobra, co mam... <laughs> Co? <laughs> I co mam zrobić teraz?
No nie wiem, już panie zrobić na tę rundę, bo ja już jestem gotowy.
Tylko ja nie wiem, czy cokolwiek zrobiłem w tej rundzie. Aha, chyba tak.
Ej, nagle Forza mi wróciła znowu skąd? Lambert, co tyle nagle zarabiam? Znikąd.
Co się dzieje w Hongkongu?
Gdzie? Gdzie jest Hongkong?
A, Barbariansy. Albo rebelia.
Gdzie jest Hongkong?
Hongkong należy do Tomiris, która podbiła.
Aha.
Ej! Wypier papier mi!
No tu Hongkong.
Nagle... Moment, bo co ja... A, ja miałem tu lecieć tym pewnie. Bo kurde...
Uuu, dzień dobry. Czy ja mogę te pieniądze zarabiać? Dziękuję, dziękuję. Oczywiście wyślę do Pawła, bo tam najwięcej zarobi.
Co mam zrobić, jak wszystko odkryłem z researchu?
Researchu? No, srać po prostu.
Bo nie mogę teraz nic wybrać.
<clears throat>
A nie, jeszcze Future Tech mogę niby.
To może pan wyłączyć, bo ja w Rocket League, więc może pan wyłączyć stream.
Spaceport, nie, co ja tu mogę?
Co?
Nie, no bo mówię, że może pan wyłączyć streama, jak pan chce, bo ja teraz będę grał w Rocket League, żeby nabijać ten prestiż.
Dobra.
Air Attack.
Sra.
Nie, ja tu będę atakował Pampelunę. O, ale bomba leci. Łobydubydu.
Co? Jaka bomba?
No nie bomba, tylko taki bombowiec jakby. Pampeluna dostał rape'a. O kurde. Aircraft carrier, ja cię nie patrzę. Odbyt korps. A nie, kurde! Zapomniałem, że tak się nazywa...
Jaki odbyt korps?
Ciszej! Tak się nazywa yy, moje wojsko jedno.
Ale psychol, kurde, psychol. Jak pan tak się spsycholi, powiedz mi.
Nie wiem. Dobra, tego upgrade'uję w sumie. O.
U, gdzie to było dwadzieścia dwa? Tu, panie, dwadzieścia dwa. Jeddah, panie Jeddah.
Czy to moje miasto?
No, forsa, panie, tam jest. Przykro mi, ale proszę pomachać.
Czy ty coś bombardujesz w tym momencie?
Nie?
A nie, to to samoloty moje. Dobra, dobra.
Czy pierdzicie?
Czy pan sra?
Tak.
Dobra, czy ktoś tu może jeszcze coś zrobić? Mam tu Air Attack na Pampelunę. Tam tylko murki zrobić i będzie.
<laughs>
Tym kurde czasem. Kurde, ja tu nie mam unitów na obronę.
Lambert tymczasem?
No, <laughs> miast. To muszę coś kupić szybko. Co to jest?
Śmiechamy, śmiechamy.
A T? Nie, Modern I T. To jest... Dobra, to kupię to szybko.
O, dobra, już się spaliło. W sensie już nie pali się nawet. Naprawiamy, naprawiamy.
Ale co?
No to miasto tutaj, ten Seno.
Okej.
Wreszcie, panie. O, dzień dobry. To są darmowi budownicy?
A nie, kurde, tak naprawdę... Tak naprawdę to ja zacznę atakować już kolejne te, kolejne miasta hiszpańskie. Czyli będę płynął już tymi aircraftami Australii.
Missile Cruiser.
Ci panowie tutaj mogą sobie wkroczyć.
Oh man, co to jest?
To jest?
Modern Armor. Czy ja im coś zrobię tym? A, całych ich rozwalę.
O, to jest Memphis.
Bardzo
Lambert, to dość ostre miasto. Czy mocne, nie wiem. Trzeba trochę się cofnąć, żeby nie mogli mnie bić.
dobrze.
Strona samajty, obstrałem samajty, obstrałem samajty, obstrałem samajty.
No panie, już to wiemy od razu, od początku wiedzieliśmy. Proszę nie pierdzieć. Kurde, to ta jednostka musi chyba wrócić tutaj. By się zhealować trochę.
No jaki, czemu ja gram z debilem?
Jakim debilem? Czy pan, czy to pan jest debilem?
No bo jakimś randomem, nie? On nie trafił w piłkę na tym pierwszym tym kopnięciu w Haunted House.
Ja wiem, co zrobię, panie. Dobra, dobra, ja już wiem, co zrobię.
Ja nie.
Czy ja tutaj wpłynę? A nie, Lambert. Dobra, trzeba tu wpłynąć, jakby. A ja tam nie mogę wpłynąć. Jak to nie? Dobra, nie wiem. Ten statek tutaj musi się ofiarować, żeby to się udało. Tak jakby. Uch, dobra.
To tero, to tero.
Jakby ten stateczek tutaj podpłynął. Żebym mógł go zastrzelić? Owszem, owszem. Proszę bardzo. Proszę strzelać.
Tak by the way to...
Dobra. Jakby nie został zastrzelony ten psychol. Czy to jakieś oferty mam, kurde? Japończyk mi zaoferował.
Nic.
Ej, panie, co pana posrało? Ja nie będę panu dawał bomby atomowej.
<laughs>
Hmm.
Dlaczego on chciał ten? On chciał ode mnie dostęp do uranu, panie.
Mhm.
Dobra, ten tu na statek tutaj lansował. O, nawet nie wiedziałem, kurde, że już nie ma tego, Montezumy. <laughs> Zniknął z tej listy, panie.
Ja.
Widzę, że Toki Emue się boi nas na maksa, bo buduje sobie wojsko, jak nie wiem.
No to dobrze.
Patrz, tam jest też jakaś posrana, bo kurde nie ma wojska, ani nie ma pieniędzy też w ogóle.
Hiszpan...
A nic jej nie robimy przez ostatnie dziesięć pięćdziesiąt rund.
No.
Te pięćset rund nic nie zrobiliśmy.
No niby nie, niby nie. Dobra, tutaj co my tu wybudujemy?
Gdzie ja mogę tutaj pójść, panie? Chyba na północ trzeba iść, no tu jest jakiś las.
E...
O.
Co my tu? Encampment? Nie, bez...
Do tego lasu pójdziemy.
Dobra, fabryczkę.
A ci tutaj mogą w sumie gdzieś tutaj iść. Na razie.
Market. A ty kurde bij tych barbarianów.
Library. Library.
Library.
Co tu można wybudować, panie? Port można, harbor. trzy plus. cztery plus, panie. Dziękuję, dziękuję. Harbor może? trzy plus? No panie, jedziemy z tym koksem. Tu można granat naprawić. Tu można sewer naprawić.
Okej. Jet fighter. No to... A nie, ja bym wolał go nie marnować może. Hmm. Kurde. Nie. Gdzie jest ten jet fighter? Nie, jet bomber. Ja. Deploy? Czemu nie mogę?
Dobra, bombardować Memphis, proszę. No nie da się, Lambert, ja nie widzę tego miasta jakby. O, dobra. Jest tam jedno tutaj.
Tylko pierda w głowie mam, pierda pięć gram.
Ale psychol. <laughs> Psychol, kurwa.
No. Dobra, do Pampeluny już chyba można wbijać, tak mi się coś wydaje. Tak?
No może nie.
Nie? No chyba właśnie.
No może nie, panie.
A jednak można!
Panie prezydencie, może jednak nie.
E, czekaj.
Ole porąbało go.
Można.
Ole go rąbie ten samolot. Naprawdę.
Chyba można. Czy Pampeluna jest moja? Jak to nie? To czym mam tam wjechać?
A nie wiem, proszę pana.
Dobra, najpierw tu ukradnę im settlerów i założę miasto za chwilę, ale to za chwilę. Przepraszam, przepraszam, bo ja tu chciałem... Nie, nie, nie. Oj, ty już leć tam w sumie. Właściwie to ja już wszystkich poślę tam. Albo nie?
I sraka.
Chociaż nie, ja bym was rebase'ował może. Ty wracaj. Tak, ty wracaj do swojego. Ty się promuj. Nie, rebase. O kurde. Nie ma miejsca na tych? To nie, to ty zostajesz tu. Walnij jeszcze raz w Pampelunę. Tak żeby się kurde nauczyli.
Dlaczego?
Nie wiem, już mają zero, mogę do nich wbić, ale jeszcze raz ich zbombarduję.
Teraz gramy w Haunted House, ale na jakiejś innej mapie.
O, panie psol.
Ty tutaj leć, teraz co do ciebie.
Dobra, przebuję, przejmuję Mbamba. Nie wiem, co to znaczy.
Hm, pytasz mnie?
Łubudum. A robię to mianowicie z mojego genialnego powodu, pomysłu, że jak tutaj będę, to mogę się healować, panie, teraz łodziami. Dzień dobry, dzień dobry, ja teraz mogę się healować. I mogę też kupować jednostki tutaj. <laughs>
K, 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 K.
Zupełnie za darmo.
Dobra, kurde, bo komuś to się nie rozwija, jakieś miasto się tu nie rozwija i ja muszę odkryć jakie. Aden needs food, no to ja tu, a przepraszam, to jest jakiś builder.
Jak mam to zrobić tutaj? Pierre Lambert to. Ten tutaj, może sobie skipować rundę. Ten tutaj może się zesrać najwyżej.
Może?
No.
Dobra, bo tu jeszcze kurde mam swoje sprawy.
Bo mam problem tutaj. Nie mogę nic zrobić w produkcji, ale nadal nie mogę skipować rundy jakby, nie? To za shit.
Aha. Jet Fighter.
Czy to jest jakiś bug, kurde, który nie przewidzieli? Czy co? Aha, mogę produkować buildera najwyżej jednego. Kurde. Tylko buildera mogę produkować. Dobra, pieramy.
To produkuj.
sto trzydzieści jeden rund, panie. Opłaca się.
Hm.
U, mogę następny ten.
Dobra, Filip.
Następny trade route wysyłać. Może z Genewy wyślę trade route. Tradera. Trader.
Przepraszam, kto tu ma jeszcze?
Jest.
A, jeszcze builder.
Proszę pana.
No momencik. Halo, halo, nie denerwujemy się.
Proszę pana. Ale proszę pana, no. Zaraz podbiję panu kraj, no.
Tutaj w tym Aleppo trzeba kupić buildera.
Czy pan jeszcze nie przejął tej Pampeluny, kurde? Czy ma zero A P?
No już właśnie się, już w tej rundzie ma się to odbyć.
Co jest to? Kto zaczął wojnę?
Jakieś te city state'y na siebie nawzajem.
Czekaj.
Ej, ten ham ucieka. Co to za barbariansy? Aleppo? A to ci, to tam nie groźni, drodzy państwa. Dobra, kurde, bank.
Te państwa się chyba zesrali.
Hm. Tani państwo.
<laughs> Co? Pani państwa?
No tani, bo tylko żmiją pieniądze ode mnie.
Ja tam Memphis przejmuję, panie. Nie wiem jak pan.
Jet Fighter. Dobra, dobra. Najpierw trzeba zbombardować Pampelunę tak jeszcze ze trzy razy.
Boom. Odbyt korps, nie. Jeszcze raz, tak żeby się upewnić, że ma na pewno to zero H P.
A przyjąłem Memphis, proszę pana. Czy pan się zesrał?
Memphis Depay.
Dzień dobry. Pan się nazywa Memphis? A, dziękuję, dziękuję.
Wchodzimy do miasta!
Memphis przejęte, powtarzam, powtarzam.
No czemu nie wchodzicie do tego?
Teraz jeszcze inna mapa.
Oni mi nie wchodzą do tego, kurde mol. Oni bombardują to zamiast wchodzić.
<laughs> Dobra, co mam tu zrobić? No nie wiem, postawić na przykład tam. Dobra.
No.
Co? City Population Stagnate? Posrało was chyba. Gdzie moje żarcie? Builder. University, panie. University, panie. Stock Exchange, panie. I tu można jeszcze campus lub
Nie.
można by to postawić. Gdzieś tu, na przykład tu.
Czemu mi krzyku nie załapało?
City Population Stagnate. Jak to, panie? No dlaczego wszystko stagnatuje? Czy was posrało, czy jak?
Nie wiem, panie.
Trochę tak, trochę tak.
No Lambert, prawie to obroniłem.
No. To my tu się zbliżmy i czemu nie mogę bombardować? Nie mogę bombardować... Aha, nie, ja muszę odkryć ich coastline, tylko że kurde...
O, tu można dalej iść. Dobrze, dobrze. O, to się rozwija jakby? Można otwierać jakby?
Można, można. To już co to ma być? Jakieś dziwne trasy mi się tu same wyznaczają.
Ale kogo trasy?
Yy, dla różnych jednostek. Dobra, tutaj zakładamy jeszcze miasto. Uwaga. Arrakach. Tak się nazywa. To na cześć yy, mnie.
<laughs>
<laughs>
Kupię tu od razu buildera, kurde. Traćmy pieniądze. Gdzie to mogę deploy? Nie, dzięki. Dobra, to tu już.
Ej, panie, co pan się tutaj tak zbliżył?
Ja?
Przykro mi, ale nie. Egipski
Ja przecież nie jestem psycholem.
No nie wiem, panie.
Jak to, panie? Pan powiada.
Hm.
Właśnie ten, to pan, że pan powiedział, że pan nie jest psolem, no to dowodzi, <laughs> że pan jest. No.
No właśnie.
Nie, ja właśnie nie jestem. Rest and repair. Nie mogę tego ulepszyć? Szkoda.
Aha, no to się nie da naprawić, panie.
Dobra.
Tak więc Lambert, na przykład tutaj.
Bo ja tu się miałem bić.
Miałem się bić, ale coś się nie bije. Dobra, ja właściwie was wyślę na wojaczkę.
Na wojaczkę? Panie, to moje ulubione zadanie.
To cię też wyślę. Ale za dziesięć.
Co? Panie. Spokojnie, proszę się nie srać.
No ja przepraszam, ale co się tu dzieje? Czy bot przed chwilą mnie kontrolował?
Możliwe, że przez tą rundę ostatnie milisekundy, jak pan liwował, przed tym jak ja zliwowałem. Ostatni raz.
Kurde.
To coś pozwoliłem.
Tak coś mi się wydaje.
Ej, co to się stało? Jakieś barbariansy mnie atakują? Gdzie? Nawet nie wiedziałem, że to się stało. <laughs> Jakiś Barbarian Builder, co mnie to obchodzi, kurde, że Barbarian Builder istnieje.
I
To nic nie mogą mi zrobić. Co się stało? Ktoś tutaj miecz jakiś włączył, no idziemy zobaczyć.
Ktoś tu na ciebie wypowiedział wojnę.
Jakiś Bander Brunei, kurde, gdzie on jest? Bombarduję go.
Dobra, jakie tu fajne miasto.
O, te nuby?
Plus
Ale nuby, kurde. Co za nuby.
piętnaście.
Panie, bombarduję ich miasto, to to przejmuję.
Plus piętnaście to jest najwięcej.
Tutaj proszę bombardować.
Kul oba.
Tu proszę zbombardować.
Dzięki Tomiris daje się wykorzystywać.
I proszę zbombardować.
Ty, builder, właściwie to tam idziesz.
I akurat mam chyba dość czołgów, żeby przejąć miasto.
Hehe, ukradłem jeszcze jednego settlera. Ale nie wiem, co z nim zrobię, kurde. Pewnie nic.
Ej, ale oni mają ten, silną obronę. Dlaczego oni tak mało H P tracą?
Nie wiem. Tu Akademia Militarna. Bank. Modern A T. Ty kończ tu swoją na razie działalność. Ty nie. Ty idź tu i wytnij ten las, nie jestem małpą, żeby żyć w lesie.
<laughs>
pana postać trochę wygląda jak małpa.
Ale ten... Saladyn, co ty? Kurde, jak ja miałem tu wejść do tego, bo już nie pamiętam. Odbyt korps, nie, to nie wy.
Odbyt korpus.
Dobra, ale pilnować granicy, kurde.
Dobra. Który tu ma upgrade? Powiedzmy, że to Aircraft Carrier. Ty chodź tu. Ty tu. A ty sru? Niezła flota się tu szykuje.
Wow, ale to kosztuje dużo. Co ja tak tutaj płacę znowu?
Żelowy pierd, Alambert.
A, V D M tyle kosztują, Lambert.
Paweł, kupiłeś sobie kiedyś żelowego pierda?
Y ja je produkuję.
<laughs> Idiot.
Kleopatra mnie denonsuje zaraz po...
Żelawe pierdy, kurde. To jest psycholog? Bo to jest prawdopodobne akurat.
Dobra, czyli mogę... Jeszcze się upewnię, że się nie obronią. O!
I chyba Pampeluna będziemy.
Niektórzy kupują gumowe pierdy, no więc chcę się upewnić, czy Paweł kupuje żelowe, czy gumowe.
Czy ja muszę czekać rundę, aż on to zrobi?
No co?
Kogo mogę R attack.
Aż co zrobi? Aż się zesra, czy co?
Dobra, ja tu zbombaruję.
O, wow!
Czekaj.
To jest chamstwo, ten debil jest tam.
Kurde, jak mogę, jest, opłaca się bombardować komuś aerodrom?
Eee, nie wiem.
Bo ja potem chcę to mieć. Pewnie się nie opłaca. Dobra, kurde. Ym. Nie, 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 żaden tu deploy, do base'ować też nic nie będziemy, skip.
Ale debil. Gram w Haunted House i ten debil miał, i ci, i ci debile taką taktykę, że jeden wjeżdża nas kasować, a drugi ten, a drugi strzela.
M C L.
Um, I to zrobili i my się tego nie spodziewaliśmy i potem skopiowaliśmy ich taktykę i zdobyliśmy gola. Uj, la, ale... Nie, nie muszę tego.
A zagramy jeszcze w ligę?
Raz?
Na zwycięstwo!
No, nie wiem kiedy. Za dziesięć lat.
Nie wiem, panie.
Mm, aha, ty tu farmę robisz. Właśnie. To chyba już.
Uhuhu, widzę, że Kongo jeszcze tu ma jakieś jednostki, trzeba im puścić bomby jeszcze dodatkowo.
Okej.
Bo... Chciałem, żeby pamiętali się, żeby pamiętali, kto to rządzi.
O! To ja?
No, panie. No.
Gdzie ja tu mam to miasto założyć, kurde? Tu chyba nie ma życiodajnych terenów w ogóle. Że nic, nigdzie tu nie ma czystej wody w ogóle, gdzie mogę założyć miasto. Tu już nie ma nawet miejsca na miasto.
A dzień dobry, czy są darmowi budownictwo?
Chyba że tu, ale tu nie ma freshwater. A tu jakim cudem założyłem? Aha, tu jest taka mała...
I czas na paczkę.
A tu też jest niby miejsce na miasto, dobra. No.
Dobra, panie, Rocket League jeden mecz, albo dwa, panie.
Okej.
Zawegamy. dwa tysiące setny rok.
To ty wyjdź pierwszy, nie?